Strony, bo i ograniczony czas pana marszałka sądzę. I kolejne spotkanie w Izbicy Kujawskiej nie chciałbym zabierać, a wolałbym oddać głos naszym gościom, a przede wszystkim panu marszałkowi. Wobec tego, panie marszałku, jeżeli można taki kolejność spotkania, że tak powiem, czy program, a później wam państwu, jeżeli by były jakieś pytania do gości. Tyle z mojej strony. Dziękuję.
Bardzo dziękuję za te miłe słowa, za przywitanie. W Lubieniu rzeczywiście jestem po raz pierwszy na takim spotkaniu oficjalnym, oczywiście przejazdem wielokrotnie. Chociaż Lubień od początku, kiedy rozpocząłem swoją misję marszałkowską, no był na wielokrotnie omawianym tematem i na posiedzeniach zarządu, również w moim gabinecie z panem burmistrzem, jak i władzami powiatu, całego powiatu włocławskiego. Ja chcę tu w tym miejscu bardzo serdecznie podziękować państwu i władzom Lubienia za to, że zdecydowaliście się na projekty, które nie są łatwymi projektami. Kiedy uzgadniliśmy indykatywną listę projektów kluczowych dla naszego województwa, wówczas dowiedziałem się, że chcecie Państwo realizować projekt stworzenia strefy ekonomicznej, strefy inwestycyjnej. No nie ma lepszego przynajmniej dla mnie, pomysłu na wykorzystanie funduszy unijnych, ponieważ one rzeczywiście w taki sposób wykorzystywane przyczyniają się do autentycznego rozwoju. Ja wiem, że akurat w okolicach, gdzie jestem dzisiaj, wtedy jeszcze wciąż bezrobocie było bardzo wysokie. Również nie wszędzie, ale w wielu miejscowościach na obszarze powiatu włocławskiego dochody własne państwa gmin były jednymi z najniższych. I pomysł inwestowania w tworzenie miejsc pracy, czyli przygotowanie infrastruktury po to, aby w sposób dogodny, łatwy można było pozyskać inwestorów i przedsiębiorców, którzy się w tym obszarze będą rozwijać, jest ze wszechmiar no, najlepszym z możliwych, jeżeli chodzi akurat o Państwa sytuację, o w ogóle całe województwo, bo nie tylko przecież problemy bezrobocia dotyczą gminy powiatu włocławskiego, ale całego regionu.
Ja myślę, że to raczej ja powinienem więcej wysłuchać z Państwa strony tego, co macie do powiedzenia. Ja mógłbym długo mówić o całym województwie, o tym, co staramy się robić wspólnie, jakie są nasze strategiczne cele, ale te takie jednostkowe. Bardzo krótko wyjaśnię, że naszym priorytetem w regionie jest to, żeby region stał się bardziej spójny pod względem społecznym, takim terytorialnym. Dawny podział naszego województwa na trzy mniejsze, a jeszcze wcześniej na dwa odrębne obszary historyczne, jeszcze te z dawnych czasów zaborów, pozaborów, spowodowały, że województwo cierpi na brak takiej spójności społecznej, terytorialnej. I trochę zazdroszczę innym regionom w Polsce, gdzie nie ma takich problemów. Te podziały są u nas wciąż bardzo widoczne. One się w najróżniejszy sposób uzewnętrzniają, nie tylko jeśli chodzi o mentalność, nie tylko jeżeli chodzi o komunikację międzyludzką, ale również to, co najbardziej widzę, są one widoczne, te różnice w poziomie takim rozwojowym. Przyjęliśmy jako zarząd, jako sejmik to podstawowe zadanie, aby te różnice zniwelować. Oczywiście nie wszyscy tacy sami, bo w różnorodności jest piękno i warto wszystko dla niej robić, ale różnice te rozwojowe, te gospodarcze chcemy naprawdę zniwelować. Narzędzi, żeby to zrobić, jest wiele oczywiście.